Witam Państwa bardzo serdecznie. To jest moja druga relacja z 73. Zjazdu Amerykańskiego Towarzystwa Diabetologicznego. <clears throat> Nagrywam ją jak zwykle rano, <clears throat> przed rozpoczęciem kolejnego dnia. Wczorajszy dzień, jak zwykle cały dzień od bardzo wczesnego ranka. Sesje satelitarne firm farmaceutycznych zaczynają się tutaj o 5 rano. Do późnego wieczora wypełniały właśnie obrady. Jak wspominałem, trudno jest wybrać to wszystko, w czym by się chciało uczestniczyć. Ja bym dzisiaj chciał powiedzieć o dwóch, trzech istotnych elementach omawianych w ciągu właśnie wczorajszego dnia. Dwie duże sesje dwugodzinne poświęcono kwestiom rytmu dobowego i zaburzeń snu u chorych na cukrzycę. I tak jak mówimy, że w leczeniu niefarmakologicznym cukrzycy ważna jest dieta i wysiłek fizyczny, to bardzo często powtarzano, że powinniśmy do tego elementu dodawać, do tych dwóch elementów dodawać trzeci, a mianowicie sen. Okazuje się, to jest dobrze w sumie znana już rzecz i także opisywana w mediach takich ogólnych, ale tutaj jakby podsumowano obecny stan wiedzy dotyczący znaczenia właśnie zaburzeń snu, jego długości, jego jakości na występowanie zaburzeń metabolicznych. I no, im kto krócej śpi, tym ma większą szansę na rozwój cukrzycy. Mechanizm tego, przynajmniej w jakimś stopniu, wydaje się być dość dobrze poznany. Bardzo dokładnie i starannie przeprowadzone badania eksperymentalne na ludziach wykazały, że skrócenie snu nasila i to dość istotnie insulinooporność, ale także upośledza czynność komórki beta i powoduje, że osoby, które pozbawione są snu, charakteryzują się po prostu wyższą glikemią i dużo łatwiej dochodzi u nich do rozwoju cukrzycy. Plus rozwijają się różne inne zaburzenia metaboliczne, no chociażby dochodzi do zaburzenia wydzielania kortyzolu i to wszystko przekłada się na, wydaje się, jakby nowy element w tej diagnostyce, w leczeniu farmakologicznym cukrzycy, że oprócz odpowiedniego żywienia i odpowiedniego wysiłku fizycznego powinniśmy jeszcze mówić naszym pacjentom o tym, aby spali odpowiednio długo i aby ten sen był odpowiedniej jakości. No, nie zajmuję się tym w praktyce codziennej, to też podkreślano, że klinik czy porad dotyczących zaburzeń snu chorzy na cukrzycę nie otrzymują także w Stanach Zjednoczonych i w wielu innych krajach. To jest nowy obszar, który dopiero poznajemy. I należy tę dziedzinę odróżnić od kwestii występowania bezdechu sennego, bo to jest już dość dobrze poznany problem i też również na ten temat temu tematowi były poświęcone wykłady i zwrócono uwagę na bardzo ciekawą rzecz. My jesteśmy często nieprzekonani, że leczenie bezdechu wpłynie jakoś korzystnie na parametry metaboliczne pacjentów. W dużym stopniu dlatego, że tak zwany compliance, czyli stosowanie się pacjentów do metod leczenia cukrzycy, do metod leczenia bezdechu jest no, słabe, tak można ujmując to ująć oględnie, dlatego że leczenie bezdechu, jak Państwo doskonale wiedzą, polega na stosowaniu CPAP-u, trzeba spać z rurkami w nosie przy aparacie, który pompuje powietrze do płuc i to nie jest zbyt wygodne, krótko mówiąc. I wielu pacjentów przerywa to leczenie po kilku, kilkunastu tygodniach. Również nie używa tego aparatu odpowiednio długo. Ale prezentowano wyniki badania, gdzie zmuszono pacjentów, jakby doprowadzono do tego, że CPAP był używany przez 7 godzin w ciągu nocy, czyli tyle, ile powinien mniej więcej trwać sen, nie przez 3, nie przez 4, tylko przez 7 godzin. I to znakomicie poprawiało parametry metaboliczne, zmniejszało insulinooporność już po tygodniu takiego stosowania takiego leczenia. Także nowy obszar, o którym my wiemy, że dobry sen ma znaczenie dla ogólnego dobrostanu psychofizycznego, natomiast ma to także istotne i dość konkretne znaczenie dla występowania zaburzeń metabolicznych i ryzyka rozwoju cukrzycy. Także chyba musimy poszerzyć nasz arsenał leczenia niefarmakologicznego, dieta, wysiłek fizyczny i prawidłowe spanie. Ogólnie pokazuje to, jak bardzo cukrzyca typu drugiego jest chorobą stylu życia. Farmakoterapia oczywiście jest ważna i kluczowa u wielu pacjentów, ale jednak no jest ona w drugim szeregu. Podstawą jest właśnie kwestia, jak nasi pacjenci żyją na co dzień. Drugą rzeczą, o której chciałem powiedzieć, czy drugim wydarzeniem bardzo dużym, zwłaszcza dla Amerykanów, była sesja poświęcona, o której wspominałem poprzednio, 30-leciu badania DCCT i jego kontynuacji badania EDIC. No, okazało się, że intensywna terapia cukrzycy typu pierwszego po 30 latach nadal przynosi efekty, ale chciałem Państwu pokazać coś innego związanego z tą sesją. To jest kurier, który ukazuje się codziennie, zjazdowy Diabetes Dispatch, i na pierwszej stronie wczorajszego wydania, jak Państwo mogą, mam nadzieję, zobaczyć, pokazano zdjęcie osób zaproszonych na zjazd, uczestników tego badania. To jest kilkanaście osób, które spośród kilkudziesięciu, które były obecne na zjeździe, uczestnicy tego badania od samego początku, ponad 30 lat, którzy zostali uhonorowani właśnie zaproszeniem na zjazd i możliwością no, potwierdzenia z pierwszej ręki. <clears throat> Mogliśmy zobaczyć i usłyszeć, że intensywne leczenie cukrzycy przynosi bardzo istotne i korzystne efekty. Także niewiele jest takich badań. W cukrzycy typu pierwszego to jest w ogóle jedyne tak długie badanie i okazuje się, że no można również o nim mówić po wielu latach w taki bardzo atrakcyjny sposób. I trzecia rzecz, o której chciałem wspomnieć, to jest dość duża liczba prezentacji pokazujących rozwijające się jednak cały czas przeszczepy wysp trzustkowych, w ogóle rola transplantologii w leczeniu cukrzycy, to w szerokim pojęciu, tu chodzi o przeszczepy także trzustek. Nas interesuje najbardziej właśnie kwestia przeszczepu wysp trzustkowych, dlatego że to jest taka dziedzina, która no, w Polsce od paru lat próbuje się rozwinąć. Istnieje nadzieja, że w końcu się to uda. My jako diabetolodzy szalenie nam się to podoba. Dla wąskiej grupy pacjentów jest to bardzo dobre leczenie. Natomiast w takich krajach jak Stany Zjednoczone jest to metoda stosowana, no nie rutynowo oczywiście, ale w ośrodkach, także tu w Chicago, na przykład na Uniwersytecie Chicago stosowana u określonych pacjentów. Na ten temat kilka wykładów, kilka prezentacji, nie tylko prac oryginalnych, pokazujących no, trudności, jakie są związane z izolacją, z pozyskiwaniem ich źródła, ale także sukcesy w leczeniu. Także jest to ten obszar, który raczej nie zniknie, będzie się rozwijał, natomiast wydaje się, że w tej chwili diabetolodzy wiedzą, wiemy, dla kogo ta metoda leczenia jest najlepsza. To nie jest sposób na leczenie cukrzycy typu pierwszego w ogóle u wszystkich chorych obecnie, tylko u pacjentów wybranych z bardzo chwiejnym przebiegiem glikemii, z nieświadomością hipoglikemii, chorujących wiele lat, których zawodzą zwykłe metody leczenia. Także to też jest taki wyraźny sygnał, jeśli chodzi o technologię i o obecność i o rozwój diabetologii, w jakim kierunku będzie ona zmierzała. Ostatnią sesją może, o której warto wspomnieć z dnia wczorajszego, bardzo duże, w największej sali, sesja poświęcona pozaglikemicznym działaniom leków inkretynowych. Kontrowersje wokół tych leków w jakim stopniu są obecne tu na zjeździe. Mówię kontrowersje dotyczące bezpieczeństwa. Od paru miesięcy dyskutujemy o wpływie leków inkretynowych na występowanie zapalenia trzustki, także sprawy nowotworowe. Jakby bodźcem do tego typu przemyśleń i refleksji była praca pokazująca, że stosowanie <clears throat> leków, przede wszystkim analogów GLP-1, badanie wykonane na trzustkach zmarłych osób z cukrzycą, prowadziło do powiększenia rozmiaru trzustek i komórek beta, generalnie ilości komórek beta, i czy to nie grozi nowotworzeniem, czy nie ma to jakiegoś zagrożenia onkologicznego, to pytanie gdzieś wisi w powietrzu. Muszę powiedzieć, że tu na zjeździe bardzo mało jest na ten temat mówione, tak jakby ta kwestia bezpieczeństwa jednak nie była aż tak podważana, co nas cieszy i chyba tu panuje dość obiektywny punkt widzenia na tego typu leki. No, bardzo duża sesja poświęcona właśnie poza glikemicznym działaniom tych leków, pokazującym ich wielokierunkowe działanie przeciwzapalne. Stosowanie analogów GLP-1 zmniejsza subkliniczne zapalenie w wielu aspektach i komórkowych, i takich wprost klinicznych, nawet mierząc parametry kliniczne. Także no, sesja, która zgromadziła, tak jak oceniałem, najmarniej 4000 uczestników, także to jest bardzo też ciekawy temat i raczej nie wywołała lawiny pytań dotyczących bezpieczeństwa tych leków. Po prostu są to leki bardzo popularne w tej części świata, szeroko stosowane, mają wiele zalet i no, czekamy oczywiście na wyniki badań prospektywnych. Pierwsze będą ogłoszone na zjeździe Europejskiego Towarzystwa Diabetologicznego w Barcelonie, ale za parę miesięcy wtedy będziemy wiedzieć coś więcej, ale jak na dziś nie wydaje się, abyśmy musieli rezygnować z tego leczenia u tej niewielkiej grupy chorych, u których je stosujemy w naszym kraju. Tyle relacji z niedzieli. Dzisiaj jest poniedziałek rano. Będę chciał Państwu jutro przekazać również kolejne najświeższe wiadomości prosto z Chicago, z 73. Zjazdu Amerykańskiego Towarzystwa Diabetologicznego. Dziękuję bardzo.